To się tak skończyło. To była właśnie wyobraźnia tychże moich poprzedników. Taką mieli wyobraźnię. Więc ja bym proponował, żeby to nie wyobraźnia decydowała o tym, ale jednak mimo wszystko przepisy prawa, a tam, gdzie jest to niejednoznacznie sformułowane, zdrowy rozsądek. Czy uchylenie planu to kuriozum? Dziwię się takiej wypowiedzi. Uchylenie planu nie jest żadnym kuriozum, tylko standardem w mieście stołecznym Warszawa, co wskazuje, że ludzie niekompetentni te plany projektują. Niekompetentni nadzorują i niekompetentni to uchwalają. Na tych ostatnich macie państwo wpływ, bo ich wybieracie. W tym roku choćby. Więc uchylenie tego zapisu, jak tu wspomniała przedstawicielka inwestora, miało miejsce co do tego planu też w przypadku jeszcze innej działki, ale przecież tam, w tym rejonie jest plan zagospodarowania przestrzennego szczególnie istotny z mojego punktu widzenia, a także i państwa, jeżeli posiadacie dzieci, bowiem teren przy Zaruby naprzeciwko szko- szkoły sióstr Niepokalanek to jest teren przeznaczony pod oświatę. I tam również sąd uchylił zapisy planu dokładnie pośrodku tego planu, uchylając funkcję oświatową. Czyli można postawić tam fabrykę, cokolwiek. Całe szczęście, że nieprecyzyjnie uchylił zapisy i my z pomocą prawników i naszego zdrowego rozsądku doprowadziliśmy do sytuacji, w której uniemożliwiliśmy inwestorowi zabudowę tego terenu, ale akurat tak został ten plan uchylony, że to było możliwe. W tym przypadku każdy przypadek jest indywidualny. Nie jest możliwe zablokowanie zabudowy jako takiej. Skala zabudowy, jej intensywność, sposób oddziaływania, to są już kwestie, które które plan precyzyjnie nie, nie, nie precyzuje. Zatem to nie jest żadne kuriozum, państwo radni czy panie radny. Natomiast tego rodzaju wypowiedzi z ust osoby tak doświadczonej no są, wydaje mi się, że, że, na, że nie na miejscu i trącą mi trochę naprawdę tanim, tanim populizmem, bo nie sztuka powiedzieć państwu, do końca będę walczył i nie powstanie tam Lidl i dostanę oklaski. Tylko, szanowni państwo, nie rzecz w tym. Rzecz jest w tym, żeby prawo działało, żebyście państwo mieli satysfakcję, że osiągnęliście jakieś wasze cele, a inwestor, żeby nie doprowadził do sytuacji, że trzeba płacić mu odszkodowania kilkumilionowe. No ktoś nas w to wpędził i na pewno nie były to władze Ursynowa, też nie radni Ursynowa. Co do radnych Ursynowa, e, pozytywna informacja. E, w dwa tysiące dwunastym roku e, radni dzielnicy Ursynów, tu siedzący między innymi, e, przyjęli uchwałę Rady numer sto czterdzieści sześć z trzeciego lipca na wniosek właśnie pana właściciela, który doprowadził do uchylenia zapisów planu na, na swojej działce, pana Trzewika. No i pan Trzewik zawiadomił nas, że ma wyrok sądu, no i dobrze byłoby ten plan zmienić, no bo wyrok sądu ten plan unieważnił w jakimś tam zakresie. No i radni ustalili, że prześlą w formie uchwały tą informację do przewodniczącej Rady Miasta, bo to Rada Miasta uchwala plany, i do pani prezydent, bo to ona je przygotowuje, czyli urzędnicy na jej zlecenie.
Zatem od trzeciego lipca dwa tysiące dwunastego w mieście wszyscy, którzy powinni wiedzieć, wiedzą, że słuchajcie, oto jest plan, który został zmieniony przez sąd, coś z tym trzeba zrobić. No, na pewno respektować decyzję sądu, ale przecież sąd nie powiedział, co tam dokładnie ma być. On coś uchylił, ale nie powiedział, że tego nie możecie po wsze czasy, albo tak musi być i koniec. Uchylił, wskazał z jakiego powodu. Można, e, można było to zmienić. Dziś mogliśmy mieć nowe zapisy tego planu, być może bardziej restrykcyjne dla funkcji usługowych, być może bardziej korzystne dla, e, dla, dla sąsiadów obok.